Jedziemy do Los Angeles. Autostrada to jest pięć pasów. My jedziemy lewym zewnętrznym, tak zwanym carpool. Carpool to pas dla samochodów, które przewożą dwie osoby lub więcej. Na pewno kojarzycie pewnie program, który na YouTubie prowadzi James Corden i podwozi gwiazdy po to, żeby unikać korków. I jedzie tym właśnie pasem carpool, żeby dotrzeć do studia i pod pretekstem podwózki przeprowadza wywiad i śpiewają wspólnie różnego rodzaju piosenki. My akurat jedziemy w trójkę, ja, Ania i Sara. No i wkrótce Hollywood. Jeśli byście mieli ochotę jednak pojechać w pojedynkę tym pasem carpool, no to taka przyjemność kosztuje trzysta czterdzieści jeden dolarów. Jeśli policja was zatrzyma, to tyle byście musieli zapłacić za mandat. My się zbliżamy już do West Los Angeles. Kierujemy się na Santa Monica, a dalej na Venice. Jesteśmy podekscytowani, ponieważ Ania znalazła bardzo fajny dom. Venice blisko oceanu. No i chcemy zobaczyć, bo na zdjęciach wyglądał fantastycznie. No i będzie zdarzenie. Eee, <laughs> oczekiwania versus rzeczywistość. Jeszcze parę kilometrów, a w zasadzie mil i będziemy mogli zobaczyć. To nie ten, chociaż wygląda ładnie.
In eight hundred feet, turn right onto sixth Avenue.
Our destination is on the left. No i powiem wam, że wygląda całkiem nieźle. No, podoba mi się.
O, wow. Patrz, mamy Meleksa tu. Ale fajnie. Tu można super zdjęcia zrobić.
No, pięknie.
Super zdjęcia.
O, proszę. A nikt nie przeklinał. <laughs> I wchodzimy.
No i wchodzimy na górę. Mamy już przyjrzany poziom zero. Teraz wchodzimy na poziom numer jeden. No wygląda całkiem, całkiem nieźle. Ania, super wybrałaś lokalizację.
Widzisz?
Gratulacje dla mojej żony.
No. Idziemy na samą górę. Ciężko, ale nie będzie miała chodzenia.
Welcome to my cribs.
Ale fajny taras, Maciek.
Już idę. I poziom numer dwa.
Ale super. Ale fajny.
Jak się podoba, Sara?
Sara roz... Brawo, Sara, robimy brawo dla mamy. Brawo za wynajem pokoju, brawo. Brawo, nie papa. Papa później będziemy robić.